Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym obchodzimy uroczystość wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie mieszkańcom naszego miasta, którzy przed pięćdziesięcioma laty wstąpili w związek małżeński. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość gości. Witam przede wszystkim jubilatów, witam członków rodzin, osoby towarzyszące, które przybyły z rodzinami. Witam pana burmistrza miasta Mińsk Mazowiecki, Marcina Jakubowskiego. Witam panią dyrektor Miejskiego Domu Kultury, w którym gościmy w dniu dzisiejszym, panią Hannę Markowską. Przed pięćdziesięcioma laty młodzi, przepełnieni miłością, wstąpiliście w związek małżeński. Tylko nieliczni mają ten zaszczyt doczekać takiej uroczystości jubileuszowej. W dniu dzisiejszym obchodzicie złote gody. Jedna z par obchodzi platynowe gody, pięćdziesięciolecie, pięćdziesięciopięciolecie pożycia małżeńskiego. W związku z waszym trudem, waszym wysiłkiem, doceniając wasz wkład w życie rodzinne, wychowanie dzieci, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej przyznał Państwu medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Ja pozwolę sobie wyczytać pary w dniu dzisiejszym obchodzące ten jubileusz, a pana burmistrza, pana Marcina Jakubowskiego, poproszę o dokonanie aktu wręczenia tych medali.
Kiedy masz lat kilkanaście, Świat się uśmiecha do ciebie, niewiele wtedy potrzeba, byś czuł się jak w siódmym niebie. Potem rok za rokiem mija, od nieba miotasz się do piekła i robisz nagle odkrycie, że młodość jakoś uciekła. Ale masz przecież wspomnienia, co dawne znowu jest młode i mają nadal marzenia, swoją młodzieńczą urodę. Tego, co złe, nie pamiętaj, bo myśleć o tym nie warto. Młodość minęła, lecz przyszłość zawsze sprawą otwartą. Już młodość nie wróci, takie natury koleje. Zobacz, że świat ciągle też do ciebie także się śmieje. Nowe stawia ci zadania, wyznacza znowu nowe cele. Wciąż robić możesz dobrego, dla ludzi bliskich tak wiele. No i masz przecież wspomnienia, co dawne znowu jest młode i mają nadal marzenia, swoją młodzieńczą urodę. Tego, co złe, nie pamiętaj, bo myśleć o tym nie warto. Młodość minęła, lecz przyszłość jest zawsze sprawą otwartą.
Szanowni jubilaci, spotykamy się dzisiaj na nadzwyczajnej uroczystości pięćdziesięciolecia i pięćdziesięciopięciolecia małżeństwa. Dziękuję Wam wszystkim za możliwość wspólnego świętowania i uczczenia tych kilku dziesiątek lat, które spędziliście razem ze sobą.
Dziś zapewne sięgacie pamięcią do dni, kiedy było dane wam się poznać, przeżywać czas młodzieńczej miłości. Wspominacie dzień, na którym stanęliście wspólnie na ślubnym kobiercu i powiedzieliście sobie sakramentalne tak. Miłość, wzajemny szacunek, wsparcie i zaufanie, jakim się przez ten czas obdarzaliście, pozwoliło wam przeżyć wspólnie te wszystkie lata. Właśnie teraz dajecie świadectwo tego, że słowa przysięgi małżeńskiej mówiące o zgodzie, miłości, wierności i przede wszystkim trwałości waszego związku nie były pustą obietnicą. Nie ma w życiu nic piękniejszego ponad możliwość wspólnego przeżywania radości z narodzin dzieci czy wnuków, dzielenia się z osobą najbliższą szczęściem i osiągniętymi sukcesami. Nie ma nic bardziej wartościowego niż wzajemne wspieranie się w chwilach trudnych i wspólne przezwyciężanie przeciwności losu.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Jubilaci niech żyją, niech żyją, niech żyją, razem toast wypiją, wypiją więc.